Połączenie Pentiuma G4560 i RX 470 było hitem na początku 2017 roku, dlatego że łączyło w sobie naprawdę wysoki stosunek jakości do ceny. To znaczy za około 2300 zł można było mieć kompa, który w tamtych czasach ciągnął wszystko to, co chciało się, żeby ciągnął. Z małymi problemami z GTA 5, dlatego że miał za mało rdzeni, dlatego że tylko 2 i 4 wątki, a nie 4 zwykłe. Oprócz tego RX 470 był straszną kosą w średnim segmencie. Właściwie nie było nic, co miało do niego podjazd, dlatego że 1050 Ti było niewiele tańsze, a znacznie słabsze. I zacząłem sobie ten test od Assassin's Creed Odyssey na ustawieniach wysokich, żeby zobaczyć, jak ta karta sobie radzi i jak ten procek sobie radzi. Jak widać, zarówno tam, jak i w The Division procek jest problemem, dlatego że w tych nowoczesnych grach już on ma co do roboty i te dwa rdzenie i cztery wątki po prostu nie wyrabiają, także z tym trzeba było się już liczyć wtedy. Natomiast jak już przejdziemy sobie na Vulkana, to robi się trochę lepiej, bo w nowym Wolfensteinie widać, że procek już nie jest na 100%, a na 100% jest już za to karta graficzna i to przy ustawieniach wysokich. I do tego jeszcze mamy w miarę płynny frame time, co jest dość szokujące. W Red Dead Redemption 2 na Vulkanie też jest całkiem śmiesznie. Na ustawieniach średnich da się w to grać, wygląda to całkiem nieźle, a do tego jeszcze utrzymuje płynność. Oczywiście jeżeli nie jest się gdzieś tam bardzo w mieście, albo jeżeli scena nie jest intensywna, bo wtedy dropy są aż do 30 FPS, ale z tym się trzeba liczyć. Natomiast ciekawie było w Metro Exodus, bo tutaj mamy okolice 50 FPS w tej takiej bardzo ciężkiej scenie i wydaje się, że problemem nie jest ani karta, ani procek, tylko może trochę gra komputerowa, choć wydaje mi się, że procek też ma tutaj sporo do roboty, dlatego że jest tutaj wiele efektów cząsteczkowych, które właśnie przez niego są liczone i wydaje mi się, że to obciążenie procentami nie jest współmierne do tego, co ten procek mógłby naprawdę robić, gdyby miał więcej rdzeni. Jeżeli chodzi o nowy tryb w Modern Warfare, no to ten radzi sobie całkiem spoko. Na ustawieniach średnio wysokich byłem w stanie osiągnąć średnią na poziomie 70 FPS około, natomiast problem był przy 1% minimum, bo było to 30, w związku z czym przy grubszej scenie będziecie mieli przywiaski i przywieszki, więc esport ready nie będziecie. Jeżeli chodzi o Witchera 3, to wrzuciłem go głównie, żeby sprawdzić, jak sobie dzisiaj radzą nowe sterowniki AMD w porównaniu do tego, co działo się kiedyś, bo wiem, że to miejsce testowe jest popularne. W związku z czym, patrząc na to, co wyszło Blackowi w jego teście, który pokazywałem na początku, to wyniki są podobne w tej lokacji. W związku z czym wydaje mi się, że Fine Wine tutaj od AMD nie zadziałało, ale nie mam im tego za złe. Nie zawsze jest to jakaś tam wielka różnica. Jeżeli chodzi o grę sportowe, jest trochę lepiej, dlatego że w Rainbow Six Siege średnią na wszelkich przebiegach mam około 184-5 FPS. Także nie jest źle, jeżeli ktoś chciał wtedy kupić sobie kompa do e-sportu i generalnie jest zainteresowany takimi gierkami właśnie jak Rainbow Six Siege czy League of Legends, to nie ma problemu. Ale kiedy już przejdzie się na przykład do Battlefielda, no to robi się problem.
Dlatego, że tutaj tych rdzeni jest zdecydowanie za mało i no grać się nie da, 20 FPS-ów to nie jest coś, co da się przełknąć, a wydaje mi się, że większość osób jednak będzie chciała grać online, a nie przez fabułkę, bo fabułka jest jaka jest. Nie jest zła, ale no powiedzmy, że w BF-a gra się jednak online. Podobnie jak w PUBG. I w PUBG na ustawieniach bardzo niskich nie ma tragedii, choć widać, że procek ma bardzo słabe życie, bo ma cały czas praktycznie 100% zużycia, a do tego 1% minimum to 14 FPS, także jest dość staterowo chwilami i trzeba się z tym liczyć. Także generalnie połączenie Pentiuma G4560 i RX 470 uważam, że zestarzało się świetnie jak na swoją cenę i pozwala dzisiaj grać w parę tytułów, które no nie podejrzewałem, że pociągnie, na przykład tego Red Deada, a przy okazji wciąż jest nadal żwawym komputerem do sportówek takich jak LoL czy Rainbow Six Siege.